Witamy. Mercedes C-Klasa 2.8 rok, 1.8 kompresor w AMG Avantgarde. Auto bezwypadkowe. Za chwileczkę go zmierzymy mierniczkiem. Felga AMG 18. Opona będzie tylko do wymiany, bo już nie jest za specjalna. Ładny, czyściutki, zadbany, serwisowany. Więc naprawdę. No i najważniejsze, silnik, który przyjmuje bez problemu gaz. Auto nigdzie nie porysowane. Chociaż nie, przepraszam, gdzieś tam widziałem, jak zjeżdżał z lawety na błotniku z prawej strony. Zaraz to pokażę. Taki szybki filmik, bo muszę jechać dalej. Więc nie będę się skupiał na szczegółach. Radyjko Android. Kierownica ładna, niepoobcierana. Pokażę zaraz, jest tu. Dobrze kojarzę, jest mała obciereczka. O, tu. I zaraz go sprawdzimy miernikiem.
Dzień dobry.
Dzień dobry. A jeszcze tylny zderzak ma takie małe ryski. A to 50 lakieru trzeba dobrać, przypędzelkować sobie, nie będzie się rzucało w oczy.
Tu wychodzi albo warstwa lakieru jest ciutkę grubsza, albo jest mniej przypolerowany lakier. Więc mówię, bardzo ładny, zadbany. Jeżeli ktoś szuka takiego samochodu, to zapraszamy.